Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy przed sobą pierwsze krewetki, właściwie pierwsze dwie krewetki. Są to Blue Jelly i Green Jade. Woda w workach jest dosyć zimna, dlatego ja jak najszybciej wsadzam te worki do akwarium, żeby nabrały temperatury. Mamy tu Green Jade i Blue Jelly, czyli dwie takie krewetki, których byłem w stu procentach pewien, które chciałem mieć. Udało się je dorwać w fajnej cenie. No, podobno są od hodowcy, wiecie, ciężko mi powiedzieć, czy to jest import, czy nie, no bo hodowca twierdzi, że to są jego, a w rzeczywistości może być różnie. No i już jesteśmy po aklimatyzacji, zostały wpuszczone krewetki, są to Blue Jelly w ilości dziesięć sztuk. Krótki update, jeśli chodzi o te moje Green Jade'y. Nagrywam dzień po wpuszczeniu ich tak naprawdę, e, dlatego że wczoraj podczas aklimatyzacji coś się stało. E, wszystkie krewetki jakby dostały szoku, wyglądały jak martwe. Ja już byłem przekonany, że po prostu wszystkie krewetki padły, ale no wiecie, nie chciałem z nich rezygnować, więc po prostu wszystkie z tego pojemnika, w których je aklimatyzowałem, wrzuciłem po prostu do akwarium, bo stwierdziłem, że skoro one i tak wszystkie wyglądają jakby padły, no to niczym nie ryzykuję. Co prawda, co niektóre tam miały jakieś podrygi, ale one, one tak przeleżały całą noc i okazało się, że no, padły cztery. Cztery padły na sto procent. Pięć na sto procent żyje, jedna być może gdzieś się po prostu chowa. Czemu tak się wydarzyło? Nie mam pojęcia. Jakby najgorzej, że z tych, co przeżyły, to są dwie takie, które teoretycznie planowałem odłowić, dlatego że jedna w ogóle nie ma koloru, jest praktycznie biała. Może ma tam jakiś jeden procent zielonego, a druga ma bardzo brzydki odcień zielonego. Ale no w aktualnej sytuacji one oczywiście zostaną w tym akwarium i myślałem, czemu tak się mogło stać, ponieważ one były aklimatyzowane równocześnie z e, Blue Jelly. Z tym, że oczywiście w dwóch osobnych pojemnikach i woda była do Green Jade'ów z tego zbiornika, do Blue Jelly z tamtego zbiornika. Z Blue Jelly żyją wszystkie. Śmigają sobie, jedzą, one wszystkie już zostały nakarmione w jakimś tam stopniu. Trochę sobie podjadły.
E, I no, jedyne opcje to są takie, że coś było w wodzie, ale ja tą wodę przebadałem, wszystko było ok, no i one teraz w tej wodzie są. E, czas aklimatyzacji był taki sam, sposób był identyczny, e, czyli kropelkowo one sobie tam powoli wszystko, e, dostawały tej wody. No i druga opcja, że ten pojemnik, w którym je aklimatyzowałem, być może był jakoś zanieczyszczony. Ale mówię, no jest to dla mnie bardzo dziwne. Mm, Popytałem trochę, dlaczego tak się mogło zdarzyć i, e, ktoś tam stwierdził, że pewnie z importu, dlatego. Słuchajcie, ja nie mam pewności, że te krewetki nie są z importu, ale no nie wydaje mi się, żeby dostały aż takiego szoku wszystkie krewetki. E, no wiecie, ta aklimatyzacja nie trwała pięciu minut, ona trwała ponad trzy godziny, blisko czterech. I wrzuciłem je natychmiast tylko dlatego, że zobaczyłem, że one wszystkie leżą, jakby wiecie, e, no wyglądają jak martwe. Więc, e, no stwierdziłem, że nie ma sensu ich dalej trzymać w tym pojemniku, tylko trzeba je jak najszybciej przerzucić. Jestem trochę zasmucony, ale jednocześnie się cieszę, bo mówię, ja już je spisałem na straty. No skoro wszystkie padły, to coś musiało z nimi być, albo z wodą, albo z czymś i sto procent ich, e, już nie będzie. Po czym nagle z tych zwłok sześć ożyło. No pięć powiedzmy, pięć w stu procentach, jedna prawdopodobnie. Więc nie jest najgorzej, tylko jestem trochę smutny, bo mówię, Blue Jelly żyją wszystkie, fajnie sobie tu śmigają, poznają, e, zbiornik, jedzą sobie dużo, w szczególności na gąbce, a no te tutaj, jeszcze nie mówię, że ten zbiornik na sto procent wszystko jest ok, jest lepiej niż wczoraj, ale no smutne wieści. Tutaj macie jeszcze zbliżenie na Blue Jelly, znaczy zbliżenie, ja nie mogę tak bardzo mikro tutaj przybliżać, ale no macie jakiś tam pogląd. One sobie normalnie tutaj co niektóre pływają, co niektóre sobie jedzą. Więc jedynie pozytywny akcent jest taki, że część tych krewetek przeżyła i jest szansa, że ta moja kolonia tych Green Jade'ów przetrwa. Ale trzeba się cieszyć z tego, że cokolwiek z tego przetrwało, bo na Green Jade'ach zależało mi bardzo. Na drugim miejscu były właśnie te Blue Jelly dopiero. A że się stało tak, że no Green Jade'y niestety ucierpiały z jakiegoś powodu. Chociaż jak widzicie, coś tutaj gdzieś tam chodzi i one sobie gdzieś jedzą. Także nie jest najgorzej.